O, witamy, sąsiadko. Skąd sąsiadka wraca o tej porze?
Przychodni.
A co tam?
I ponoć Ukraińcy chodzą do lekarza bez kolejki.
Chciała pójść do lekarza, siedziała w kolejce, siadła obok mnie, siedziała, czekała do swojej kolejki. To niemożliwe chyba. Ale jednak musimy to sprawdzić, bo ja w to nie wierzę.
Trzeba to sprawdzić.
Ja w to nie wierzę. Może się pomyliła sąsiadka.
Kampania Jestem obok realizowana jest w ramach zadania publicznego Polsko-ukraińska integracja, finansowanego ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.